Cześć, witaj serdecznie. Jeżeli trafiłeś na ten film, to nie jest przypadek. Zapraszamy Cię do obserwacji naszego kanału. Jesteśmy sześcioosobową, pozytywnie zakręconą rodzinką, która z pewnością nie jednego dnia poprawi Ci humor.
Słyszę go. Słyszę go, naprawdę go słyszę, on tam jest. Czekam na niego, będę go kangurował. Niesamowite. Może moja gwiaździnka jeszcze tam na tym stole operacyjnym. Szybko wracaj do nas, kochanie. Wracaj do nas jak najszybciej. Mały zdrowiutki. Na chwilę obecną dostał 10 na 10 punktów, więc wszystko jest jak najlepsze. Nie słyszę go. Pokój miasta. Życie jest piękne. Jaki bobazior malutki. Czekam na niego, czekam, czekam na niego. No.
Mama się jara.
<laughs> Jest bobasior nasz. No krzycz, no. Dawaj, dawaj, dawaj. No powiem wam, że silny ten mój bobar. Po prostu chcę sobie głowę podnosić. Wiecie, że spodziewaliśmy się chłopca i miał być chłopiec, a tak naprawdę nie wiem, czy miał chłopca, czy dziewczynkę, bo nawet nie spytałem. Uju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 . Patrzcie, jak on sobie głowę dźwiga, no przecież niemożliwe, trzeba go trzymać, bo... Niesamowite uczucie. Niesamowite. Siostrzyczka, braciszek się cieszy. Lenka już wie, że do braciszka krzyczała z radości. Artuś też wie.
Kocham was. Moje babysy, skarbusy. Przerażony jestem. Czekamy na mamę już trochę czasu. Godzina czasu minęła. Ale półtorej godziny. Wracaj mama do nas szybciutko. Ile kobieta musi się nacierpieć. Ile kobieta musi z siebie dać. Kiedy my, chłopy, nie zdajemy sobie sprawy z tego, ile tak naprawdę wnoszą w życie. To, jak ciężką pracę one wykonują, w porównaniu do tego, co my robimy, to nieprzeliczone na żadne pieniądze, na żadne czyny. Zostańcie sobie sami z dziećmi, tak jak ja zostałem, bez babci, bez dziadka, bez mamy, bez siostry, bez mamy, bez taty, bez nikogo. Po prostu sami. Ty sam, chłopie, i twoje urwiski. I zobaczymy, co powiesz po 2 dniach. Śniadanie, obiad, kolacja. Umyć, podać, pozamiatać. Rozlało się, pościerać. Umyć podłogę, przebrać pościel, wyprać, wyprawić do szkoły, przywieźć ze szkoły, zawieźć do szkoły. I ja to dziękuję Bogu, że w ogóle dzisiaj i w dobie tego czasu, gdzie ten nasz bobasek się pojawił na świecie, <sighs> trafiły się ferie, bo nie wiem, co bym zrobił. Jesteście kobiety niezastąpione. Powtarzam to raz jeszcze, niezastąpione jesteście. Wracaj, Grażynko, do nas.
Jejku, ukochany bobasek.
Cześć, kochani. Ja wstępie to pięknie dziękuję za ogrom <clears throat> życzeń, ogrom gratulacji. Nie spodziewałem się <clears throat> ponad 30 tysięcy lajków i 15 tysięcy komentarzy. Bardzo dziękuję, że jesteście. <laughs> Fantastyczny dzień. Tak naprawdę małego zabrali nam wczoraj na intensywną, czyli na OJOM, ale to z tego względu, że długo się rodził. Nie chciał po prostu wyjść na świat i gdzieś tam woda mu się zatrzymała w płucach. Jadę teraz do mojej kochanej Grażynki. Ale trzeba być dobrej myśli. Ja już jestem na miejscu, Szpital Miejski w Rudzie Śląskiej. Pozytywne myślenie napędza pozytywne emocje. Nigdy nie warto, nie można się poddawać. Najważniejsze jest to, co zrobiłem dla mojej kochanej Grażynki. O tutaj. Przygotowałem jej naleśniki z serem i z truskawkami. Myślę, że to taki fajny posiłek po porodzie. Wchodzimy. Wchodzimy, jadę prosto na piąte piętro na OJOM, kochani. Najpierw zobaczę się z dzidziusiem, a następnie do Grażynki.
Dzwoniłem przez noc, nocka nie przespana. Dzwoniłem przez noc do szpitala, aby uzyskać informacje na temat mojej gaździnki i mojego synka. Jedyne co usłyszałem, że rano cokolwiek się dowiem. No ale co ktoś ma mi powiedzieć, jeżeli nic nie wiadomo, bo... No bo jak i skąd mają wiedzieć, tak?
Jejku, kochany bobasek. Mój słodziaczek malusieńki. Jusia. Czekamy na ciebie w domku, słodziaku. No. Nie.
Jak sami widzieliście, tak wygląda bobasek. <laughs> Ja schodzę właśnie teraz piętro niżej do mojej kochanej Dominiki. Boże, ona tak cierpiała, tak ją pokroili, Boże, aż okropnie. Jak tylko wrócimy do domu, to będziemy kręcić, kochani, vloga, jak należy postępować w pierwszych miesiącach życia małego stworzonka. Koniecznie musicie zaobserwować ten profil i być razem z nami. A jego najbardziej kochamy Was, pozdrawiamy, rozmawiałem z lekarzem. Jeszcze dziś wieczór, jutro, Bobasek wróci do nas. Czekamy na wyniki badań jeszcze. Niech się dalej. Dla ciebie, kochanie, dla ciebie, dla ciebie, dla ciebie serduszko moje. Zobacz, naleśniczki z serem, z truskawkami. Specjalnie rozgrzałem na czujność oraz w wrzątku, żeby ci to, kochanie, przynieść gorąco. Zaraz jestem. No i się Gimska. To jest właśnie ten mały szkodnik, który nocą pija herbatki, których nie wypija i nocą zjada zupki mleczne, których nie zjada. O, jak się ziewa, proszę. Ktoś się dopiero obudził, a ktoś tu nie śpi przez ciebie od trzeciej, gościu. <laughs> A co to będzie, jak braciszek jeszcze przyjdzie, co? Czekasz na braciszka? Czekasz, nie? A na mamę czekasz? Mhm. Możemy się doczekać, nie? Dzisiaj przychodzi łóżeczko dla braciszka. No. Dzisiaj postawił mu nowe łóżeczko też, prawda? A jeżeli nie jesteś w temacie, bo dopiero dołączyłeś do oglądania filmików, to daj tutaj szybko lajka i suba i obserwuj cały czas, dlatego że się dzieje. Od już 4 dni jestem samotnie wychowującym ojcem. <laughs> Znaczy moja gadzinka żyje, nie?
<laughs> Urodził się nam kolejny bobas, ale leżą w szpitalu i to ja teraz ogarniam całą tą trójkę tutaj. Czyli synka i córeczkę, a synek urodził się w szpitalu. Dzisiaj spróbujemy wyjść razem wspólnie. Ubierzemy się i gdzieś pójdziemy w siną dal. Może gdzieś odwiedzimy naszą restaurację nawet, bo dzisiaj podobno jest tam pępkowe, także serdecznie Was zapraszamy. Ja oczywiście dziękuję Noalko jako odpowiedzialny rodzic, tata. Będę tylko się przyglądał imprezie pępkowej. Ja już swoje pępkowe przeżyłem tyle razy w życiu, że nie jednemu życzę przeżyć takie, jak przeżyłem. Dziewczyny, to do Was teraz tak szczerze, jeszcze raz bardzo Wam dziękuję za to, że jesteście. Nie jeden hop powinien Was na rękach nosić i na pewno nie jeden nosi, bo na pewno nie jedna ma takiego, który od samego początku ogarniał na równo z Wami. Ale jest też wielu mężczyzn takich jak ja, którzy dopiero gdzieś tam po drodze się obudzą i całe szczęście, że się budzą, bo najczęściej jest tak, że kiedy dotkniesz to, czego inny nie dotyka, nie wiesz, ile to wartości ma w sobie. Ja teraz dotykam to, co na co dzień ogarnęła moja gaździnka i kocham cię nad życie, jesteś niemożliwa. Nie dość, że potrafisz prezesować i zarządzać dokumentacją w naszej firmie, to jeszcze ogarniałaś to wszystko, czego ja nie ogarniałem, a kiedy mówiłem, że to ogarniam, to ogarniałem to tylko zaledwie w 5%, a nie w 100, tak jak powinno być. Ja mówiłem, że ogarniam 95%. Dziewczyny, dużo radości. Przede mną pranie, sprzątanie, zmywanie, gotowanie, ścieranie, odkurzanie. Wczoraj były lekcje, dzisiaj będą lekcje. Trzeba się przygotować do szkoły, bo na wcześniejszych filmikach się chwaliłem, że w czepku jestem urodzony, bo na szczęście trafiłem na ferie i nie muszę dzieci wozić do szkoły. Niestety wszystko się zmieniło. Gaździnka dopiero w przyszłym tygodniu w piątek wraca do domu planowo razem z małym. I to ja będę odwozić ich do szkoły. A zresztą jak wróci, i tak będę ogarniać te wszystkie obowiązki. Ona ma leżeć i pachnieć, bo jej się należy.
Tata, tato.
Cześć.
Tata. Tato.
Ketchup.
Tego pomidorek?
Chcesz coś powiedzieć?
Nie.
Czy już wystarczy, zrobiłeś dużo dzisiaj o 3:00?
Super, ale się cieszy. To masz takie worki pełne balonów, szef?
Tak.
Więcej ile balonów, co? Braciszek i mama się ucieszą, nie?
30 balonów.
Ale niespodziankę by zrobili, no kurczę, no.
Będzie szał.
Hopsasa!
Ale duży parol.
Jaki duży balon! Jej! Ale się dzieje, mama się nawet nie spodziewa tego wszystkiego. <laughs> Jena piona! Piona!
Dawaj ten duży.
Dalej.
Dawaj, wielka stopa.
Piona?
Dałam za Artka.
Dobra. Ale super.
A jak będzie braciszek miał na imię?
Oliwia.
Oliwierek.
No ładnie.
Idzie kwiaciarnia, idzie kwiaciarnia, będzie baby boom. Hopsasa! Ja wam pokażę mój fermetraż.
Ja?
Patrz, tutaj ci takiego syna.
Ale super, misiu! Super, super.
Zaraz.
Czym cieszę u siebie?
Czekaj, czekaj, czekaj. Nie będziemy ci mówić. Trzymaj misia. Sobie buty, nie będę ci brudzić.
Misi? Patrzcie, jaki misio. I tak przygotowujemy chatę na przyjście, także wejdźcie. Ale misio! Dla mamy misio! Misio, ładny misio dla mamy? Czy tęsknisz za mamą?
Jestem do mamy.
Czyli tęsknisz za mamą. A cieszysz się, że mamusia wróci z braciszkiem? O, poszedł pod stół. Baby boom. Tak jest. Zatrudniliśmy florystkę. Tak się mówi? No dobra, człowieka odpowiedzialnego za dekorację. Robimy wielką niespodziankę dla naszego Oliwierka i naszej fantastycznie niezastąpionej mamusi. Tak jest. Balony, serpentyny i wiele innych gadżetów. Idę do moich urwisków. Nadchodzi tata. Muszę się kilka kieliszek tu wynieść. Dzień dobry. Dzień dobry. A, co się zajadacie? Bałaganik? A kto posprząta?
Tata, przegrałeś. Lena też przegrała dzisiaj.
Dlaczego przegrałem?
Ale pamiętasz?
Dlaczego? Dobra, teraz te kartony tylko wyniesiemy i będzie miejsce. Jest gicior, jest fajnie. Proszę mi powiedzieć, kochani, czy tata dał radę ogarnąć dom razem z wami przez ten czas, kiedy nie było razem z nami mamy?
Z czym? No tak.
Tak? No super. A tu jaki troszeczkę zrobił się bałaganik, prawda, kochani?
Tak, tak, taki
Czy należałoby go posprzątać?
Ja sam sprzątam.
Tak, a możesz mi powiedzieć, kochanie, co tutaj robią talerze na podłodze i płatki?
To pytać Artka już.
Czy ktoś może to posprzątać i powynosić?
No, ja to właśnie sprzątam.
Dobrze. A wy wiecie w ogóle, jaka niespodzianka się nam szykuje? Wiecie o tym w ogóle, jaka niespodzianka? Wiecie o tym, że właśnie w tej chwili jedna miła pani przygotowuje była tutaj? Więc mój kochany chłopczyku, bardzo proszę usiąść do stolika i zjeść te naleśniki, które tatuś ci przygotował. Chciałeś naleśniki, kochanie, prawda? Czy ty chciałeś naleśniki, czy mi się wydaje? Czy pan chciał naleśniki?
Nie.
Czy pan chciał naleśniki, się pytam. Dlaczego pan ich nie je? Pytam się. To jest niesamowite. To jest niesamowite, niesamowite. Kto ma dzieci, ten wie, o czym mówię. Zabawki, zabaweczki, zabawkunie. Zawsze są w wannie i dookoła wanny. Ja muszę umyć wannę, córeczka musi się okąpać, włosy trzeba rozczesać i jedziemy prosto do naszej kochanej mamusi. Kochamy cię, mamusia, jesteś najlepsza i niezastąpiona na świecie, a was, kobiety, doceniam jak nigdy wcześniej. Jesteście niesamowite i nie do zastąpienia. Hałas, dajcie hałas. Gdzie jedziemy, Lena?
No mamy Oliwiera, psasa! Zaraz jesteśmy po mamę, a następnie prosto do domku. Juhu! Co to jest? Kochani, bardzo dziękujemy za paczki i prezenty, które dostaliśmy od Was w restauracji. Pełno paczek, pełno prezentów. Będziemy je rozpakowywać zaraz po powrocie do domu. I na pewno zrobimy z tego fajny odcinek do obejrzenia. Niech się da. Szpital Miejski na Goduli w Rudzie Śląskiej to właśnie tutaj, kochani, w tym szpitalu miejskim urodził się nasz Oliwierek. Fantastyczni lekarze. Fajna. Łaka, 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 łaka. Tutaj są gadżety. To muszę zabrać ze sobą dla Sylwii.
No to czekaj, bo to...
O, to dam to tutaj.
No.
Super. I kocyk i ubranko dla małego.
Ale to... Dobra, okej.
Dobra? Super. I teraz to trzeba wyjąć jakoś. Jak nie ma dachu.
Nie ma dachu.
To nowy nabytek także.
Dachu.
Jest? Siadło? Kurde, jak się cieszę, Nareszcie! Sasa!
Słonik w rękawiczce.
No. Jaki słonik, zaraz to będzie leżał. Taki ma... Oliwierek!
Słonik w rękawiczce.
Słonik w rękawiczce? Tu musi mu być ciepło. Jeszcze tu nie byłaś.
No nie.
Jeszcze tu nie byłaś.
Nie byłam.
Ale się mama uczeszy. I nasz mały Oliwierek też! Hopsasa! I kochanie, tu jest mamy pokój. 425, otwieraj no. Dzień dobry. Mama! Cześć mama! Jest mały Oliwierek, hopsasa!
I solenko fajny.
Spakowane wszystko, to jest na chałupie. Oli, Oli, nasz Oli! Jest Oliwier, jejku, jejku!
Ubieramy go?
To ubierajcie. A czy ty się cieszysz, że jedziesz do domu? Kościół?
O.
Otworzyłeczka.
Cześć.
No cześć, to ja, twoja siostrzyczka i twój tatuś. Dzień dobry, Bobasku, dzień dobry. Takie żeberko, malusieńkie żeberko, jejusia, jejusia, jak tata podokuca troszkę, no.
Jedziemy do domku, szef, a tam czeka na nas surprise. Yo!
Pakujemy się ze szpitala, jedziemy prosiusieńko do domku, kochani. I tam będziemy kręcić odcinki od pierwszego dnia w chałupie. Tak można powiedzieć. Bądźcie razem z nami, subskrybujcie, oglądajcie, komentujcie, udostępniajcie i dajcie znać znajomym, że kobiety to niedoceniony skarb przez mężczyzn. I to bardzo często.
Witaj w domu!
Oliwierko i mama!
Kocham was! Już w domku, kochani. Mamusia, idziemy, nie? Hopsasa! Dzień dobry.
Mama.
Cześć.
Mama.
I co?
Chodźcie kogoś zobaczyć. Zobacz. Cześć. Kto tu jest?
Rafisek.
Fajny?
Rafisek. Słodziutki. On nie żyje?
O.
On nie żyje?
On żyje. On śpi.
Vincent.
Śpi.
Śpi. On wygląda jak Arturek, wiesz? Jak był malutki.
Nie, to Artek.
No, ale tak samo wyglądał Arturek, jak się urodził.
Ale to Widziuś.
No tak, twój.
Nie, ja nie będę go na ręce.
To jest twój braciszek. Nie, nie będziesz go na ręce.
Nie.
Jejku.
On jest słodziutki.
Jest słodziaczek, co?
I się wierci. A ma ząbki.
Cieszycie się, że macie takiego braciszka w domu?
Tak.
Artek, mu ząbki będą rosły dopiero.
Czy wiesz o tym, że ty jako starszy braciszek musisz wziąć dla niego dzisiaj złożyć łóżeczko?
Tak.
Pomożesz mi?
Mhm.
No to super.
Język pokazuje nam. Słodziacek.
Jest kochany, prawda?
No.
O, bubasior nasz!
Na początku tu mama, później tata, później Lena, teraz Artur, on się pogubi.
Bubasiorek! Pięknie, Artuś. A ty tu już nawet wiesz, jak się obchodzić z takim bobaskiem, widzę.
Przecież mama
Trzymasz go ładnie. Tak, już wiesz, że główkę trzeba trzymać, tak jest.
i język pokazał znowu.
Mhm.
I się wierci.
Ty nauczyłaś Vincenta chodzić? Pięknie.
A ja braciszka tego.
Nauczysz?
No.
Super.
A dlaczego ma takiego malutkiego paruska?
Bo ty też takie miałeś malutkie, jak byłeś taki malutki.
Takie malutkie.
Wiesz o tym?
A ja ciągle mam malutkie.
Mhm.
A Artek w ogóle?
A gdzie my postawimy łóżeczko?
Przecież to łóżeczko będzie jeździło, tata.
Aha, no przecież ja zapomniałem o tym, Lena.
Tak.
Aha. Mama, jak się czujesz w domku?
Sprzątam.
A, nie, ja będę sprzątać, ty nie sprzątaj.
No to masz co robić, powiem ci.
No, całe życie.
Co my tu mamy? Co to jest? Zobaczymy.
Widzisz, co to jest tam? Panherbatka.
Co to będzie?
Pokaż.
Ojejku!
A! I co tam jest jeszcze?
Papierek.
I no patrzcie na niego.
Piersi się.
Ojej!
Chyba
Ojej! Tyle głów tutaj. A!
wiedziałam.
A!
Powiedziałem to. Cicho.
Jejusia, Jejusia, już tak nie płakuj, no. Ja ci zaśpiewam bajeczkę.
Tata.
Zmęczony, ale mega szczęśliwy. Zresztą chyba jak wszyscy tutaj. Zmęczeni, ale mega szczęśliwi. I na dzisiaj wystarczy już nagrań. Musimy teraz nacieszyć się sobą.
To chodźcie, idziemy do łóżeczka.
Bo musimy nacieszyć się sobą.
Zrób papa.
Zapraszamy Was już jutro, kochani, do nas na fanpage. Będziemy przekazywać miłość, dobroć i po prostu wszystko, co związane z takim małym bobaskiem w domku. Żeby ludzie zobaczyli, że założenie swojej rodziny to nie wyjście do baru z kolegami na piwo.
Dobrze.
Kwiaty <laughs> z kwiaciarni utrzymały się. Są kwiaciarnia bardzo dobra. Pozdrawiam panią Basię serdecznie. Dziękuję za piękne kwiaty. W szpitalu się utrzymały i są jeszcze z nami w chałupie. Co oglądacie? Autko? Aha, a Oliwierek? Chyba nie ogląda. O, jaka klucha.
A idę się sobie takiego. Ja muszę.
Nie obudź go, zostaw go na razie. Bo idziemy do domu, wiesz? Oczywiście daj suba, zaobserwuj i powiadam znajomych, dlatego że naprawdę dużo pozytywnych rzeczy tutaj dzieje się.